Nie dam złapać się w pułapkę, paka leży na backseacie. Spierdalaj na pobocze, jak wozimy się po streecie. Yeah. Raz po raz i buch za buchem. Z białasem się podzielę, bo nie jestem skąpy skurwiel. Na scenie ja skipper, czyli szefa, nie najstarszy. Rucham bit za bitem, a ty wciąż nie poruchawszy. Yeah, ty dziwko, przykro się na to patrzy. Nie będę się tłumaczyć, ani się przed wami płaszczyć. Z podziemia nie chcę wyjść, my nie wykręt za wykrętem. Ślizgamy się po ośce, ciebie biorą na lawetę. Wolę ziele w bobach, zamiast w dziurę jebać fetę. Nie będziesz jak ja, bo nas różni wiele więcej.
A Linux też jest szpontem, a pobieranie na Linuxie kurwa za pomocą kurwa promptów na kurwa terminalu też szpont. Te pliki nie istnieją, one się nie pobrały. Nie ma komend, nie ma promptów, nie ma oprogramowań, to nie istnieje, to fantazja jest. Nie słuchajcie polityków, nieprawda, kłamstwo. Telewizory nie istnieją. To kamienie. To kamienie. To kamienie.
Styl niby kwadratowy, ale rozpierdala banie. Mam do tego głowę, jestem szpontem, pojebane. Jestem MVP, mocne traki na ekranie. To nie zakończenie, tylko takim się wydaje. Wjadę w to Seatem, ty tam zapierdalaj z buta. Wiem jak se poradzić, byle kogo już nie słucham. Każdy numer banger, a nie pierwsza lepsza sztuka. Nie wejdziesz nam do składu, możesz tu jedynie pukać.